Siemanko, witam was w pierwszym odcinku na moim kanale. Będzie na tym kanale występował Minecraft, Euro Truck dwa i L S trzynaście, czyli jak ktoś nie wie, co to jest L S, to to jest y, Farming Simulator dwa tysiące trzynaście, to to trzynastka. No i teraz zagramy sobie w Minecrafta na serwerze vertez kropka p l. No to już goście przeszkadzają. Widzą, że chyba nagrywam. Yy, Vertez kropka p l, do, mi się wydaje, że on jest yy, dobrze znany. Tu już sobie wyłączymy i zagramy sobie dzisiaj w Skywars. Albo możemy yy, zagrać sobie w Gravity. To jest też fajna gra. To jest też na Hypixelu, ale Hypixel jest premium, a ja nie mam premiumki, także no. Także u Verteza w to gram. To jest nawet fajna minigierka, ja bym powiedział. Bynajmniej mi się ona podoba. Tu jest parkour, którego nie umiem. Ja parkoura zbytnio nie lubię, ale niekiedy mi się udaje przejść. Ale tu jest durnowaty skok, także dobra, sobie zagramy na dziesiątce. To jest fajne akurat, bo tutaj trzeba uważać na te, na klocki różne. Hmm, no i chyba tyle do gadania jest. Może... Hmm, albo... Nie, dobra, dołączają. Nie wiem, raczej będzie na moim kanale ten filmik, jeżeli mi się y, coś, y, jeżeli mi się nic nie spsuje, to będzie. A jeżeli mi się spsuje, to nie będzie. I tyle. Tyle powiedziane. I za czternaście, trzynaście, dwanaście, jedenaście, dziesięć, dziewięć. No i jeżeli będzie ten filmik, będę starał się kontynuować yy, tą serię. Yy, znaczy seria będzie w sensie, że yy, taka będzie seria, że w sensie yy, nie, nie, że z tego, znaczy z tego kanału, z, z kanału, z tego, jakby to powiedzieć, z tego serwera, o. Z tego serwera będzie jedna seria, inna seria będzie na przykład z Jaś M C, na, y, też będę grał w Minecraft Party. Y, też mogę zagrać sobie w Hide and Seeka na m c survi kropka p l, to też będzie inna. No. I mam taką nadzieję, że to się przyjmie. Jakoś, że mój kanał ogólnie będzie jakoś tak, może jakoś tak będzie uznawany lepiej. Znaczy, jestem początkującym Minecraft. Znaczy, Minecraftowiczem nie jestem początkującym, tylko początkującym nagrywaczem, o tak powiem, youtuberem, o. To będzie odcinek na YouTube, tak jak y, dużo osób nagrywa na YouTube.
No i chyba tyle z takich rzeczy. Kurde! Tego nie umiem nigdy przejść. To jest taka trochę mapka, której nie umiem przechodzić. I tyle. O, o. Mm, kurczę. Coś mi dzisiaj nie wychodzi, ale już z kolegami tutaj grałem. Może z jakimś kolegą nagram. Nie wiadomo, już kiedyś próbowałem nagrywać, ale mi nie wychodziłem. Mia- miałem strasznej, strasznie, strasznie małej jakości yy, tej, yy, ten mikrofon. Nic mi nie wychodziło z tym. Yy, no a teraz mam jakiś taki zasłuchawek mikrofon. Może będzie działał, może nie, nie wiadomo. Jak testowałem, to nawet dobra jakość jest, ale yy, wszyscy oglądający muszą, yy, muszą sobie włączyć, yy, jakby to powiedzieć, muszą sobie włączyć yy, do pięćdziesięciu yy, ten procent głośności, bo mówię, yy, ten mikrofon jest strasznie cichy. Mało nim nagrywam, w ogóle to jest mój pierwszy odcinek w życiu. Nie, nie w życiu. Czy który będzie na YouTubie. Już próbowałem kiedyś nagrywać, ale nie wyszedł mi. Chciałem wrzucić to. Mój internet jest chyba za, był chyba za słaby na takie długie odcinki, na półgodzinne odcinki, także ten odcinek będzie krótki. Mamy ile? cztery minuty. Kurde. To jest za głupia... Tak powiem, jestem za głupi na tą minigierkę. Hmm, tyle powiem. Jestem za głupi na tą minigierkę. No. I tyle. No. <laughs> Jestem kompletnie za głupi na tą minigierkę i tyle. Mm, kurde. Aj. Tak. Jestem za głupi na tą minigierkę. Ewidentnie. Ewidentnie jestem za głupi. No i jakby ktoś się pytał, to nagrywam to w Wielkanoc dwa tysiące szesnastego. Mam dużą rodzinę, moja rodzina pewnie się zjedzie za chwilę, także będę musiał kończyć. No i tyle chyba do gadania. No zaraz będę kończył, bo nie wychodzi mi. Jak ten etap się zakończy, to będę... No. Ten etap się skończy, to będę ogólnie już kończył nagrywanie. Zobaczę, jakiej będzie jakości. Może dzisiaj jeszcze go wrzucę, ten filmik. Nie wiem, zobaczę. O! Czyżbym wiedział, jak to zrobić? Fajnie. Zobaczymy. O, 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 kurde. Chyba tędy będzie najłatwiej.
Dojedź, jedź, kurde. Mm. Kurde. Albo tu. Mogę jakoś. Nie no. Tu chyba będzie najlepiej. Nie no, tu teraz nie idzie. Kurde. Ciężka rozkmina. Ciężka i to bardzo nawet ciężka rozkmina. Kurde. Prawie. Że tutaj oto trzeba... Kurde, chmury. Głupie chmury. Mm, prawie, prawie, prawie. Kurde. Idź, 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 idź. Kurde. Za bardzo się posunąłem. O i teraz cofnij. Jest, jest, jest! Przechodzę dalej. O kurde. Teraz to to kompletnie nic nie widzę. Ja się dziwiłem, że przedtem nie widziałem. To, to, to już jest naprawdę level hard. Level hard. Kurde. To jest naprawdę level, level hard. Tu, kurde. Może jakoś przy ścianie się... Nie. A tu jakoś? Kurde mać. Nie da się, no. Czekajcie, mikrofon sobie prawie. Dobra. Yy... Hmm. Jak słyszycie jakieś szumy, to z mojego laptopa. Mój laptop jest bardzo głośny. I to za bardzo nawet głośny. Kurde mać. Mm. O! Albo tędy. Aj. Albo tędy! Mm. Znaczy, y, moja myszka tak stuka jakby coś. Bo mam bezprzewodową i jakoś tak ciężko mi się przyzwyczaić do bezprzewodowej, bo tak to miałem ciągle przewodową. Szybciej miałem też kiedyś kompa, y, Windows y, X P. Z tego co pamiętam, tak, Windows X P. Miałem kompa i taki mi się trochę znudził już. Mm, rodzice pomyśleli, że ten, że oni sobie kupią, to przy okazji sobie ja kupiłem, no i mam. No, kurde, coś mi nie wychodzi dzisiaj. Jakbyście słysze-, jakbyście coś słyszeli, jakie krzyki, jakbyście słyszeli jakieś krzyki, to to mój brat. Moi rodzice z bratem, bo ja mam pokój obok rodziców, mam cienką ścianę między nimi, między tymi pokojami i no.
Słychać. Tędy lepiej moim zdaniem. Tylko tutaj trzeba trafić. Aj.